Słyszałem, że widzowie domagają się więcej mitów i legend, więc jestem, tak jak obiecywałem, jeszcze w tym roku. Także zmieńmy trochę ton i zapraszam. Spy's Antithesis. T F dwa to prekursor hero shooterów do tego stopnia, że jak wychodził Overwatch, to ludzie mówili, że jest podróbką właśnie T F A dwa. Wiecie, różne postacie, każda ma swoje unikalne bronie i umiejętności, a jedną z takich postaci jest właśnie Spy. W skrócie jest on skrytobójcą, który potrafi się kamuflować i eliminować przeciwników z zaskoczenia. W internecie krąży opowieść o Spy's Antithesis, rzekomo zaginionym filmie stworzonym na Source Filmmaker. Nie byłoby w tym nic dziwnego, bo Valve swojego czasu publikowało wiele filmów prezentujących postacie i ich przygody stworzonych właśnie na tym silniku. Tylko że Spy's Antithesis nie było zwyczajnym filmem, było mroczną i niepokojącą historią. Według opowieści, jak to w takich historiach bywa, wszystko zaczyna się normalnie. Czerwoni i niebiescy walczą między sobą na mapie Foundry, a w tle gra muzyczka z Team Fortressa dwa. Spy, no, próbuje wykraść Intelligence, niestety gdy próbuje chwycić teczkę, ta znika. Do pokoju zaczyna wlewać się czarna mgła. Spy w panice strzela, ale ciężko zranić mgłę. Ostatecznie mrok wciąga go jak czarna dziura i wypluwa na zupełnie cichej, opustoszałej mapie. Spy postanawia wrócić do bazy, a w tym czasie zaczyna grać w tle mroczna muzyka. Na miejscu widzi krew, porozrzucane kończyny, wnętrzności i fragmenty ciała wiszące z sufitu jak mięso u rzeźnika. I wtedy trafia na wynaturzone coś, wychudzona sylwetka, dziwne ruchy jak u marionetki, blada skóra, jakby ktoś z trupa zrobił kukiełkę. Wtedy zaczęła się cała jazda. Potwór zaczyna mówić zniekształconymi głosami innych postaci, jak jakiś Frankenstein posklejany ze szczątków. Spy postanawia wyciągnąć pistolet i oddać strzał w stronę monstrum, ale okazuje się, że pistolet jest już pusty. Kamera zbliża się do twarzy powykręcanej istoty, która wypowiada kwestię And you'd best hope not pointed at you, czyli mam nadzieję, że nie wskazał ciebie. Po czym ekran gaśnie. Potem pojawia się ostatnia scena, gdzie na normalnej mapie Blue Spy znajduje Red Spy'a z dziurą w głowie. Autor historii twierdzi, że widział ten film na własne oczy, ale wideo zniknęło z YouTube'a dosłownie w kilka sekund. Nikomu jeszcze nie udało się odnaleźć tego nagrania, zero screenów, dowodów, kopii, oczywiście nic. Jednak autor zarzeka się, że wszystko to było prawdziwe. Dlatego widzowie, koniecznie zostawcie u mnie na kanale suba, bo co jak dodam jakiś film, który zniknie i stanie się legendą. Lepiej być na bieżąco, a pod tym filmem zostawcie łapkę w górę i podbicie, żeby film wbił się do top sto, a najlepiej top dziesięć. Jak to w creepypastach bywa, historia jest mało prawdopodobna. Chociaż Valve jest znane z trollowania graczy, a może film został stworzony przez fana i YouTube zdjął go przez brutalne sceny. To wie niestety tylko autor historii, co nie zmienia faktu, że legenda nadal żyje w społeczności fanów Team Fortress dwa.
Sekretny boss pod mostem. Cuphead to piękna, ręcznie rysowana platformówka w klimacie starych kreskówek z lat trzydziestych. Wiecie, taki stary, mocno psychodeliczny i nie do końca poprawny politycznie Disney. Gra, jak to platformówka, polega na bieganiu po mapie i walce z bossami, ale niejednemu potrafiła już napsuć krwi z uwagi na dość wysoki poziom trudności. W pewnym momencie gracze zaczęli snuć plotki o rzekomym sekretnym bossie ukrytym pod mostem na pierwszej wyspie. Według fanów miała tam być ukryta lokacja, do której można się udać tylko po spełnieniu jakiegoś absurdalnego warunku. Pokonania bossów w odpowiedniej kolejności, wejścia na most z określonym przedmiotem albo wykonaniu sekwencji ruchów. Ludzie twierdzili, że pod mostem czeka sekretny, kompletnie nieudokumentowany boss. Miała to być jakaś wielka ryba albo inny potwór wodny. Oczywiście nic tam nie znajdowali, ale to tylko nakręcało spiralę teorii. Według niektórych boss miał się aktywować tylko w bardzo specyficznych warunkach, których nikt nigdy nie odkrył. W tym czasie na forach pojawiały się relacje w stylu kolega mojego kolegi widział to na własne oczy. Ktoś inny pisał, że podobno udało mu się wejść pod most, ale gra wywaliła go do pulpitu. No ale jak to z takimi mitami bywa, brakowało jakichkolwiek dowodów, nikt nie potrafił zrobić nawet screenshota. Ale trzeba przyznać, że sama idea ukrytego pod mostem bossa nie brzmi tak absurdalnie, w końcu nie od dziś twórcy ukrywają sekrety w grach. A do tego w Cupheadzie faktycznie istnieją ukryte sekrety na mapach, więc ta legenda brzmi bardziej wiarygodnie niż typowa creepypasta. No ale skończyło się jak zwykle w przypadku każdego ukrytego smaczku w grze. Gracze zaczęli kopać w plikach gry, a tam okazało się, że nie ma żadnych niewykorzystanych bossów, żadnych modeli, animacji, ukrytych aren, absolutnie nic. Mimo to niektórzy nadal wierzą, że w grze jednak jest coś jeszcze ukryte, tylko nikt nie znalazł sposobu, jak się tam dostać. Może jakaś konkretna kombinacja klawiszy, może konkretne ustawienia, a może sekret zostanie odkryty dopiero po latach. W najgorszym wypadku dostaniemy po prostu D L C. Kanye Quest trzy tysiące trzydzieści Ascend. Kanye Quest to, jak sama nazwa wskazuje, gra o pewnym raperze, niegdyś absolutnej legendzie i nie, nie chodzi mi tu o Gimpsona. Więc doprecyzuję o amerykańskim raperze, który niegdyś był legendą, a dziś jest bardziej niestabilnym psychicznie, pogubionym człowiekiem. Kanye West, a w zasadzie po prostu je, bo tak każe się nazywać. Gra jest fanowskim tworem z R P G Makera, w której raper podróżuje w czasie do roku trzy tysiące trzydziestego, by ratować świat opanowany przez klony i dyktaturę. Niby zwykła, prosta, fanowska gra, ale jednak pojawiła się w niej pewna legenda związana z domniemanym członkostwem Kanyego Westa w elitarnej grupie władającej światem. Wiecie, Illuminati, reptilianie i tego typu rzeczy. Podobno po wpisaniu Ascendant w odpowiednim punkcie gry trafiamy na sekret całkowicie odbiegający klimatem od reszty. Według relacji graczy po wpisaniu frazy zmieniamy się w motyla, a gra przenosi nas do tajemniczej strefy pełnej terminali, do których trzeba było wpisać w odpowiedniej kolejności odpowiednie kody. Wtedy otwierały się drzwi do kolejnej strefy pełnej terminali i tak w kółko, w kółko i w kółko. Jednak każda kolejna strefa miała mniej terminali, a cała mapa okazywała się być wielkim trójkątem, a może bardziej Piramidą. Po ukończeniu wszystkich etapów pojawiała się wiadomość. Po zaakceptowaniu wszystkiego gra żądała podania prywatnych danych. Cały sekret w dość oczywisty sposób wygląda jak rekrutacja do sekty czy kultu. W internecie zaczęto wiązać to z rzekomą grupą o nazwie Ascensionizm, New Age'owym ruchem z teoriami o duchowości, duszy, reinkarnacji i transcendencji. Mimo że cała historia brzmi jak kolejna creepypasta, to jednak udowadnia, że nawet najbardziej absurdalne historie mogą mieć ziarno prawdy, bo taki sekret naprawdę znajduje się w tej grze. Twórczynią Kanye Quest trzy tysiące trzydzieści jest artystka, muzyczka o imieniu Clara Hope. W dwa tysiące dwudziestym drugim ujawniono, że ten sekret miał być pierwotnie odrębnym projektem, ale z powodu małej popularności gra została wmontowana jako easter egg w Kanye Quest. To oznacza, że sekretna zawartość istniała, ale nie jako rekrutacja do Illuminati, raczej jako dziwny, artystyczny dodatek, prank czy bardziej eksperyment. Od tamtej pory wielu dataminerów, badaczy i graczy zajrzało w pliki gry. Nie znaleziono żadnych niezależnych dowodów na to, aby ten easter egg funkcjonował jako coś więcej niż zwykły żart albo sztuka. Nie ma też żadnych potwierdzonych nagrań, które ukazałyby kontakt z kultem albo skutki podania danych. Undertale Gaster. Undertale to w teorii prosta, pikselowa gra R P G, ale nie bez powodu zyskała gigantyczną sławę na całym świecie. Rozbudowane wybory moralne, gigantyczne lore, masa ciekawych postaci i najważniejsze, czyli sekrety. W społeczności graczy od lat krąży legenda o W D Gasterze, tajemniczej postaci, która rzekomo była królewskim naukowcem w świecie Undertale i tworzyła mechanizmy związane z czasem i przestrzenią. Mimo że w grze nie pojawia się wprost, gracze wyłapali fragmenty jego lore. Według legendy Gaster zniknął w wyniku jednego ze swoich eksperymentów. W samej grze pojawiają się jedynie Gaster Followers, postacie, które wspominają go w dziwnych, poszarpanych tekstach. Niektóre dialogi sugerują, że Gaster istnieje poza czasem, a jego obecność może zakłócać normalny przebieg gry. Gracze bardzo mocno doszukują się jego wizerunku ukrytego w pojedynczych pikselach albo kodzie gry. Niektórzy twierdzą, że jeśli wykonasz bardzo specyficzne działania w określonych lokacjach i czasie, Gaster może się na krótko pojawić jako coś w rodzaju glitcha. Na przykład jako dziwna rozciągnięta twarz albo poszatkowane sprite'y, a w tle podobno słychać zdeformowane dźwięki. W sieci powstało mnóstwo teorii, od czysto fabularnych, przez metaforyczne, po kompletnie paranormalne interpretacje jego rzekomego wpływu na świat Undertale. To kolejna legenda, która w sumie okazuje się być prawdziwa. Gaster istnieje w Undertale, ale jego obecność jest ukryta głównie w plikach lub jako pozornie zwykłe glitche. Z tego co mi wiadomo, nie ma dowodów, że postać w grze występuje w sposób jawny. Sam twórca Undertale podobno powiedział jedynie, że Gaster to eksperymentalna, tajemnicza postać z lore, ale ostatecznie nie przewidział pełnych interakcji z nią w grze. Także może i historia opiera się na faktach, ale w znacznej mierze jest przekoloryzowana przez wyobraźnię fanów. Chociaż kto wie, może Gaster podróżuje między komputerami przez pliki gry. Tego najprawdopodobniej nigdy się nie dowiemy.
Uta no Tatari – Niepokojący obraz. Uta no Tatari to niszowa japońska gra horror stworzona w R P G Makerze. Dwuwymiarowa, pikselowa, krążąca w sieci głównie dzięki grupom fanów i gameplayom na YouTubie. Niszowa gra, gra horror i to na dodatek japońska. Idealny przepis na mroczną legendę, która urosła do jednej z najbardziej przerażających tajemnic w świecie gier. W Uta no Tatari dwa po wykonaniu serii specyficznych czynności gra miała wariować, tekstury się rozsypywały, dźwięk zniekształcał, a ekran nagle wyświetlał jedno bardzo niepokojące zdjęcie. Realistyczny kadr twarzy kobiety, jakby owiniętej czymś z wyraźnymi śladami przemocy. To dosyć mocno uderzało, bo styl całej reszty gry to pikselowa grafika, a tu nagle wychodzi realistyczny, żywy obraz. Właśnie to zaniepokoiło graczy i podkręciło teorię, że może to być zdjęcie prawdziwej ofiary twórcy gry. Co trzeba było zrobić, żeby to odblokować? Najpierw trzeba było przejść do drugiej części gry, potem odwiedzić konkretne pokoje w określonej kolejności, przeczytać wszystkie notatki i wrócić na dany ekran po konkretnym zdarzeniu. Przez lata ludzie szukali źródła tego obrazu. Przeszukiwano fora, bazy filmowe, archiwa zdjęć związanych z przestępczością, próbując ustalić, czy to realna fotografia, czy jakiś fake. Finalnie poszukiwania się opłaciły. Społeczność zdołała zidentyfikować źródło. Kadr pochodził z japońskiego horroru Her Extension. Cała legenda okazała się mieć takie proste rozwiązanie, a ten przykład pokazuje idealnie, że w legendach, mitach i creepypastach nie jest najważniejsze rozwiązanie, a sama historia. The Womb. To już ostatnia ciekawostka na dziś i chyba pierwszy odcinek tej serii, w którym nie mamy Minecrafta i Pokemonów. Mam nadzieję, że to nie znaczy, że YouTube kryje ten film, także serio pamiętajcie o tym podbiciu. Wracając do tematu, Terraria. Teraz fani tej gry mnie zjedzą, ale jest to tak zwany Minecraft dwa D. No bo w sumie się kopie, w sumie się tworzy i gra jest w dwa D, z tym, że jest znacznie bardziej rozbudowana niż Minecraft. Masa bossów, biomów, przedmiotów, tak potężna gra nie mogła obejść się bez swoich mrocznych legend, a to jedna z nich. Na Redditach pojawiała się historia o tajemniczej, uszkodzonej wersji gry. Rzekomo po odkryciu podziemnego lochu pojawiała się w nim pewna dziwna linia. Była to pępowina, za którą trzeba było iść, a w miarę podróży gra miała się dramatycznie zmieniać. W pewnym momencie tunel zaczyna zmieniać się w coś na kształt organicznego lochu o nazwie Womb. W tej lokacji ściany pulsują i przypominają mięso, a w tle słychać monstrualne odgłosy. Sprite'y zaczynają nakładać się na siebie. W rogu ekranu przelatują przypadkowe tekstury, interfejs mruga, a niektórzy gracze twierdzili, że widzieli pojawiające się na sekundę komunikaty w rodzaju stop, get out albo he's watching.
W środku lokacji miał znajdować się zdeformowany potwór o nazwie Embryo. Miał nienaturalną głowę, jedno duże oko i ciało skręcone w nienaturalny sposób. Niektóre wersje opisują, że jego klatka piersiowa unosi się i opada, jakby oddychał. Inne, że reaguje na ruch gracza, a gdy ten podchodzi zbyt blisko, potwór zaczyna się szarpać, jakby próbował wyrwać się z organicznych więzów. W niektórych wersjach historii pojawia się także postać zwana jako The Father, istota podobna do człowieka, ale z wydłużonymi kończynami i twarzą przypominającą biały, pozbawiony oczu manekin. Miał pojawiać się w korytarzach, obserwować gracza z oddali, czasem znikać dokładnie w momencie, w którym gracz próbował poświecić na niego pochodnią. W niektórych wersjach legenda kończy się tym, że The Father pojawia się za graczem, ekran robi się czerwony, gra się wyłącza i usuwa save'a. W innych, że pojawia się po prostu napis The child is not for you. Opisy mówią, że gdy gracz próbował uciekać, gra zaczynała się glitchować, wyświetlały się losowe komunikaty, a w jednej z wersji kończyło się to nagłym zamknięciem Terrarii i usunięciem całego świata z dysku. Gracze twierdzili, że było to skutkiem jednorazowego dostępu do The Womb. Creepypasta jest naprawdę bardzo długa i skomplikowana, więc jak kogoś interesują takie opowieści, to zapraszam do własnego researchu. Ale jak to z creepypastami bywa, nie ma żadnych wiarygodnych dowodów na istnienie w grze The Womb. Zero plików, nagrań czy innych form potwierdzenia. Wszystko, co wiemy, pochodzi z fanowskich wiki, wpisów creepypastowych i blogów, które nawet nie udają, że opisują realny sekret gry. Standardowo, jeśli macie jakieś mity i legendy ze świata gier, zostawcie je w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko i może pokażę go w kolejnym odcinku. Dzięki za wsparcie kanału, a my widzimy się w nowym roku. Do zobaczenia.